Trzeci dzień na skuterach! Brygada wariatów gotowa do pokazu! Oto Carlos! Najcięższy, ale najlepszy! Co za wariat Kolba! Łysy! Łysy i pogromca fal! Co za pokaz! A tu Dobi! Dobi, to jest rookie! Rookie, ale nie znaczy gorszy! Lepszy niż <laughs> jeden początkujący! Kolba, Kolba! Spójrzcie na te wyczyny! Profesjonalista w każdym calu! Yo! Pokaż nam, co potrafisz! Sam Carlos! Carlos wspaniały! Ramirez Sanchez! Proszę! A tu Dobi, Dobi twardziel! Założył ciemne okulary, bo fale mu do oczu wpadają. Nie lubi słonej wody. Proszę bardzo, Kolba! Kolba wariat! Co za piękna fala! Ale gdzie jest Carlos? Gdzie jest Carlos? Jest tutaj! Spójrzcie! Spójrzcie na to! Zaraz przyjdzie. Proszę, proszę, będziemy się zaraz pykać. Kolba, Kolba! To jest debeściak i Carlos! Ramirez Sanchez, pełna prędkość! Co nam pokaże tym razem? Skok! Skok!